Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj na początek musimy wyznaczyć dziedzinę, czyli zapiszmy sobie, że x kwadrat musi być różny od zera, czyli x nie może być zerem, zatem nasza dziedzina to będzie zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem zera. I żeby rozwiązać to równanie, pomnóżmy sobie obie strony tego równania przez x kwadrat. Wówczas po lewej stronie to x kwadrat nam się ładnie zredukuje, skróci, zatem zostanie nam tylko licznik 9 odjąć x kwadrat, a tu mamy 3 razy x kwadrat, czyli 3x do potęgi drugiej. Następnie przeniosę wszystkie wyrazy na stronę lewą i zobaczymy, co tutaj otrzymamy. Możemy tak zredukować sobie te dwa wyrazy, czyli mamy minus 4x kwadrat plus 9 równa się 0. No i możemy to równanie rozwiązać, wykorzystując deltę. Wówczas a to minus 4, b wynosi 0, a c 9, ale łatwiej będzie, jeżeli dziewiątkę przeniesiemy na prawą stronę. Mamy wówczas minus 9, obie strony podzielimy przez minus 4, czyli x kwadrat to będzie 9 czwartych. No i co podniesione do kwadratu da nam 9 czwartych? Są dwie możliwości, 3 drugie oraz minus 3 drugie. Ponieważ obie te liczby należą do dziedziny, no to wiemy, że to równanie posiada dwa rozwiązania. No i spójrzmy dalej. Tutaj także najpierw dziedzina, czyli x kwadrat musi być różny od zera, czyli x różny od zera, no i dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem zera. Następnie obie strony pomnożymy przez mianownik przez x kwadrat, czyli po lewej stronie pozostanie nam licznik, czyli 12x kwadrat odjąć 9, a po prawej mamy 4x kwadrat, to sobie zapiszmy. No i teraz 4x kwadrat przeniesiemy na stronę lewą, czyli mamy odjąć 4x kwadrat, no a minus dziewiątkę przeniesiemy na stronę prawą. 12 odjąć 4 to będzie 8, czyli mamy 8x kwadrat równa się 9, no i obie strony podzielimy przez 8, czyli x kwadrat to będzie 9 ósmych. No i teraz, co podniesione do kwadratu da nam 9 ósmych? Pierwsza możliwość to będzie pierwiastek z 9 ósmych, natomiast druga możliwość to minus pierwiastek z 9 ósmych. Na tej samej zasadzie, gdy tu mieliśmy x kwadrat, czyli x i potęgę o wykładniku parzystym, a po prawej stronie mieliśmy liczbę dodatnią, to były dwa rozwiązania, dodatnie ujemne. Tutaj sytuację mamy taką samą, czyli też mamy dwa rozwiązania. Ale spójrzmy sobie tutaj. To, co mamy zapisane, możemy także zapisać w takiej postaci. Czyli pierwiastek z 9 przez pierwiastek z 8. Pierwiastek z 9 to 3, natomiast ósemkę możemy rozpisać jako 4 razy 2.
Zatem mamy 3 przez pierwiastek z 4 to 2, no a ta dwójka nam pozostanie pod pierwiastkiem. No i jeszcze musimy się pozbyć niewymierności, czyli pierwiastka z mianownika, czyli licząc dalej, mamy tak, 3 razy pierwiastek z 2 to 3 pierwiastki z 2, pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2, a 2 razy 2 to 4, czyli x to 3 pierwiastki z 2 lub, a tu otrzymamy po prostu minus 3 pierwiastki z 2 przez 4, czyli to równanie posiada dwa rozwiązania. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj musimy wyznaczyć dziedzinę, czyli zapiszmy sobie, że 2x kwadrat plus 1 musi być różne od zera. Natomiast zauważcie, że to będzie zawsze różne od zera. No bo jeżeli jakąkolwiek liczbę podniesiemy sobie do kwadratu, to albo możemy otrzymać liczbę dodatnią, albo 0. Jeżeli nasz wynik pomnożymy przez 2 i dodamy 1, no to nie ma możliwości, żebyśmy otrzymali 0. Zatem tutaj dziedziną będzie zbiór liczb rzeczywistych. Zresztą podobnie w tym miejscu. Mamy kwadrat, czyli tutaj cokolwiek byśmy pod x nie podstawili, możemy mieć albo 0, albo liczbę dodatnią. Jeżeli to, co sobie tutaj podstawimy, tak, podniesiemy do kwadratu, pomnożymy przez 4, dodamy 3, również nigdy nie otrzymamy zera, zatem tutaj dziedziną także będzie zbiór liczb rzeczywistych. No i wróćmy do tego równania. Musimy sobie je rozwiązać, mnożąc najpierw przez nasz mianownik, czyli 2x kwadrat plus 1, czyli tutaj nam się to ładnie skróci i zostanie x kwadrat plus 8. No a trójkę oczywiście zapiszmy, że też mnożymy przez 2x kwadrat plus 1. Mamy x kwadrat plus 8 równa się 3 razy 2x kwadrat to 6x kwadrat, 3 razy 1 to będzie 3. No i wyrazy z prawej strony przenosimy na stronę lewą. No i zobaczymy, co nam to zaraz da. Mamy tak, x kwadrat odjąć 6x kwadrat to minus 5x kwadrat, 8 odjąć 3 to będzie 5 równa się 0, czyli można dalej polecieć deltą, ale prościej będzie piątkę przenieść sobie na stronę prawą, zobaczcie. No i obie strony podzielić przez minus 5. Wówczas x kwadrat równa się 1. No i jaką liczbę podniesiemy do kwadratu, żeby otrzymać jedynkę? To może być 1 lub minus 1. Zatem równanie posiada dwa rozwiązania, no bo oczywiście tutaj dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych. No i spójrzmy na podpunkt D, tu już dziedzinę mamy, czyli pomnóżmy sobie obie strony przez najpierw ten mianownik 4x kwadrat plus 3, no i tutaj w tym mianowniku mamy dwójkę, czyli ją też sobie dołóżmy, czyli mnożymy przez taki iloczyn. Zatem to nam się ładnie skróci, ale nam pozostanie jeszcze dwójka.
Zatem to, co mamy w liczniku, czyli 2x kwadrat odjąć x mnożymy przez 2 równa się, tutaj nam się skrócą dwójki, czyli nasz licznik, a więc jedynkę, pomnożymy przez ten nawias, czyli 4x kwadrat plus 3. Mnożymy przez 2, czyli mamy 4x kwadrat odjąć 2x, no tutaj mnożymy przez 1, czyli otrzymamy 4x kwadrat dodać 3. Przenosimy wszystkie wyrazy na lewą stronę, czyli mamy 4x kwadrat odjąć 2x, odjąć 4x kwadrat, odjąć 3. Redukujemy wyrazy podobne, no i nam pozostanie minus 2x odjąć 3 równa się 0. Czyli zauważcie, że tutaj mamy równanie liniowe, czyli minus 2x równa się 3. Obie strony podzielimy przez minus 2, czyli liczba dodatnia przez ujemną da wynik ujemny. Mamy zatem minus 3 drugie. Oczywiście minus 3 drugie należą do dziedziny, no bo dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych, a to oznacza, że to równanie posiada jedno rozwiązanie.